Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ponownie Maget. Witam Was w kolejnej bitwie, która kandyduje do miana bitwy miesiąca w aktualizacji 0.8.8 i to jest, moi drodzy, ostatnia bitwa, która bierze udział w konkursie na ten miesiąc. Lada moment wchodzi nam patch, także no niestety ograniczenia i czasowe, i pod względem po prostu nagrywania ilości bitew do wyboru, to jest wszystko, na co mogłem sobie pozwolić. Bitew pojawiło się całkiem sporo, mam nadzieję, że ci, co nie zdążyli, nie będą mieli mi tego za złe i spróbują w kolejnym miesiącu. Także tak, bitwa ostatnia w tej aktualizacji i dzisiaj bohaterem tej bitwy będzie gracz klanu TTTP2, Sryboy 12 i będziemy sobie tutaj oglądać jego poczynania na Atlancie. Jak widzicie, matchmaking na naszą stronę tutaj zadziałał, jesteśmy top tierem, sporo, całkiem sporo jest tych niższych tierów, siódemek jest niedużo, nie ma lotniskowca, mamy sporo dedeków do bicia, tylko 3 pancerniki, więc tutaj fragowanie damage'u aż na nich tak intensywne nie będzie, ale będzie tutaj walka z krążownikami, z niszczycielami głównie, także Atlanta ma dosyć specyficzny gameplay, ja tutaj pewne momenty będę przyspieszał. Zdaję sobie sprawę, że części z Was nie podoba się to przyspieszanie, no ale nie wiem, czy chcecie po prostu, żebyśmy oglądali bitwę, w której gracz stoi przy wyspie i czeka, aż coś mu się wyświeci przez tam powiedzmy 20-30 sekund, no ale dobra, zróbmy eksperyment, tym razem przyspieszał nie będę, więc bitwa może być długa po prostu do oglądania. Na pierwszy cel bierzemy sobie Grafa Szpe, który tutaj dosyć odważnie wchodzi sobie w KP. Jest już coś na tym kapie wcześniej wpłynęło, jakiś niszczyciel najprawdopodobniej, bo jeszcze nikt go nie świeci. Kap jest przejmowany. Pierwsze salwy zaczynają docierać do Grafa. Na szczęście jest widoczny znowu. Tutaj mamy awkujące Fubuki. Nie, ruszyło się. Mamy Nikolasa i Fubuki. W tej chwili również my jesteśmy wyświeceni, ale póki co nie wiem, czy nic się Atlantą nie interesuje, czy po prostu nie ma na nią bicia, ale widzicie, że tutaj mamy spokojny ostrzał, może niezbyt skuteczny, ale póki co coś tam zaczyna powoli wchodzić. O, teraz już widać, że jest IFH założona na Atlancie. Ten damage zaczyna się pojawiać tutaj na grafie. Leciutka zmiana pozycji, żeby wysunąć się zza wyspy na tyle, żeby nie było nas widać, a żeby nadal mocno móc sobie tutaj przeciwnika ostrzeliwać. No niestety żaden z naszych okrętów nie zablokował przejmowania KPD, ale Graf widzę, że tutaj powolutku się zaczyna kończyć. Trochę ostra ta szarża tutaj. Mamy tutaj sporo okrętów naszych. Dwa nasze pancerniki widzę po tamtej stronie. To jest coś? Jest Dunkierka z tej strony. Graf się zapala. 27 pocisków w celu z penetracją. Z tej serii ostrzału nam wpadła 17 tysięcy, na nim zrobiliśmy, więc dosyć ok. No i mamy pierwszego fraga, pierwsza krew na naszym koncie. Teraz można się będzie troszeczkę przesunąć, bo tu widać, że Nikolas rozkłada dym. Jak to amerykański dym, wiadomo, długo trwa. Tu na blisko mamy dwa niszczyciele. W międzyczasie zdycha nam Konigsberg powolutku.
I tam mamy dwa okręty, dwa krążowniki przeciwnika, tu dwa niszczyciele, także jest z czym walczyć. No i korzystając z tego dymu można troszeczkę pospamować sobie. Nadal nie wiadomo, gdzie jest Brytania i gdzie jest Colorado, ale nigdzie w pobliżu, jak widać, bo po wystrzeleniu nic nas nie wyświeciło. Niszczyciele są za dymem, krążowniki są za dymem. Świecone nie wiem przez kogo, ale na szczęście się świeci, przynajmniej Nowy Orlean. Może tutaj Shyboy zdąży wpłynąć na kapa, żeby złapać jeszcze parę punktów expa za przejęcie. Zdąży? Zdążył. Nie zdążył, bo jest przeciwnik. Ale tutaj zapewne T22 wpłynął, więc można by śmiało radarować. No i właśnie to robi. Mamy T22 na 4 km. Szybko on nam tutaj nie ucieknie, chyba że schowa się za wyspę. Chwila na ostrzał jest. No udało mu się zwiać niestety. Na 6 km jest jeszcze Gepard. On też raczej będzie płynął do góry, bo tu widać, że już odkręca, także myślałem, że Sryboy też skręci, żeby te dedeki tutaj spotkać, wypłynąć im naprzód i po prostu rozstrzelać, nie pozwalając torpedować. Ale widzę, że obrał inną taktykę. Będzie płynął za nimi dookoła wyspy. Radar się niestety kończy, nie mamy hydro. Tutaj widzę, Sryboy domaga się postawienia dymu, ale dym, który właśnie wykorzystali, to był dym z Nikolasa, więc on szybko drugiego dymu nie dostanie. Lekko skontowana Atlanta będzie się ostrzeliwać teraz Nowy Orleanem, który, jak widzicie, zbiera dosyć mocno i nie jest zainteresowany oddawaniem Atlancie, tylko bije sobie w niszczyciele. W zasadzie to rozsądna decyzja, ale pokazywanie burty może się skończyć bardzo boleśnie. Jeżeli nie zamęczy go Atlanta obekami, no to może mu sypnąć z takiej odległości pepancy i mogą wchodzić w cytadelę, ale nie było to potrzebne. 43 tysiące już mamy na koncie i wypływa nam tu bardzo bliziutko Gepard teraz. Aż się prosi o jakieś wysłanie dosyć szybkie do portu. Salwy wchodzą pięknie, także to HP topnieje bardzo mocno. W szybkim tempie mamy już trzeciego fraga, zaraz po zatopieniu Nowego Orleana. 52 tysiące, 3 fragi. Ale tutaj jeszcze jest T22, który siedzi tutaj zapewne tutaj w tym miejscu przy samej wyspie, a z przodu jest York, więc można by zaryzykować wyjście na te dwa okręty. Mamy tutaj Dunkierkę, mamy Grafa i mamy Fubukiego, który nie wiem co tutaj robi. Na 6 km jest York. Torpedy Atlanta ma nieco krótsze niestety, więc trzeba poczekać, żeby je wykorzystać. Teraz już przyspieszę trochę.
5, 9, 6. I zaczynamy ostrzał teraz. No, przeciwnik trzyma 3 kapy. Pojawiło nam się Colorado. Nadal nie wiadomo, gdzie jest Brytania. Możliwe, że awkuje sobie gdzieś na krańcu mapy. York topnieje bardzo szybko pod ostrzałem tej Atlanty. Tutaj pojawiło nam się ostrzeżenie. Czy to było o nadchodzącym ogniu? Czy to wydawało mi się? Bo pewne wykrycie to byłoby co innego. T-22 pozwolił się storpedować, jak widzicie. Ale w tej chwili mamy pewność, że niszczyciel jest bez torped. Można by na niego spokojnie sobie tutaj wyjść. Ale widzę, że Sryboy decyduje się wykończyć Yorka. Właśnie go podpalił, także już długo ten okręt tutaj nie pociągnie. Atlanta to jest dosyć stateczny gameplay, także pięknie. Mamy czwartego fraga, 74 tysiące nabite. No i tutaj Fubuki torpeduje Niemca. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ten czerwony dedeczek sobie rusza do przodu. Pierwsza salwa wyminięta. No i tu już Atlanta czeka, działa gotowe, tylko teraz dobrego trochę widoku załapać, żeby pyknąć salwę. No i mamy Krakena. 74 tysiące. Jedna salwa wystarczyła, żeby dobić. No i teraz będziemy pewnie czekać, aż... O, jest Brytania. Raczyła się łaskawie pojawić. Także po 9 minutach bitwy okręt dopiero wchodzi do walki. Chociaż nie no, w zasadzie jeszcze nie wchodzi, bo zanim on dopłynie do tej walki, to jeszcze trochę minie. Colorado też gra bardzo statecznie, cały czas full HP. Także tu mamy typowych przedstawicieli grających na pancernikach, uważających, że pancernik po to ma działa i zasięg, żeby strzelać z daleka. Ale jak to się można bardzo zdziwić. No ale to już nie omawiamy takich kwestii, bo zaraz się ktoś zirytuje, albo i ja. Także odpuśćmy, niech sobie chłopaki grają, może im to sprawia frajdę. Stanie i oglądanie mapy, co kto lubi. Aha, Brytania tam awkuje. To tu trochę damage'u pewnie puknie sobie Sryboy na niej. To trochę wyjaśnia temat. Colorado rozstrzelało nam Nürnberga z sekundarki, też ciekawostka. No i za darmo sobie bijemy damage teraz. Nie sądziłem, że to tak będzie nabijane. Myślałem, że to w jakimś tam ostrej walce na blisko, w zwarciu, torpedy, jakieś tam penetracje z pepanców, a tu widzę, że plumkanie w awka. Nie tego się spodziewałem, no ale cóż. Słowo się rzekło.
To nie wina Stryboya, że ma darmowy damage. Mamy szóstego fraga w tej chwili. 99 tysięcy mamy na koncie. I Colorado do nas powolutku tutaj wraca, także będziemy mieli znowu w co plumkać. Byleby tylko ktoś spotował jeszcze. To Fubuki jest totalnie bezużyteczne, tu widzę z tyłu. Jeszcze nie zrobiło chyba nic w tej bitwie sensownego. Nie, nie awkuje. Ale puknęło nam 100 tysięcy w tym momencie. No tu już niestety bicia na Colorado nie będzie. Ale mamy tutaj Perta, chyba w zasięgu radaru nawet. Nie, trochę brakuje. No i Colorado pięknym manewrem tutaj nam wypływa pod ostrzał. Zobaczmy, ile z tego ostrzału wejdzie. Jest pożar, wchodzą penetrację, także jest ok. Pojawia nam się w międzyczasie duży kaliber. Przepływa sobie tutaj pełna wdzięku Algieria, niezbyt mocno ubita w walce. Jak widzicie, sytuacja w okrętach dosyć wyrównana. Po dwa kapy, przewaga punktowa przeciwnika raptem 30 punktów, także wszystko jest jeszcze do odwrócenia. Na dole są dwa dedeki u przeciwnika. Mamy Konisberga i tutaj to Colorado właśnie, które mamy na widelcu w tej chwili. No i Huanghe jeszcze. Nie był Perth, to Huanghe. I pojawia nam się kolejne osiągnięcie, tym razem wsparcie. Mamy kolejny pożar na pokładzie Colorado. Przy takiej intensywności i szaleńczym tempie bitwy pozwolę sobie przyspieszyć. No to jest Atlanta, więc nie ma się co spodziewać jakichś tam rajdów po mapie, tylko raczej stacjonarnego plumkania w cele. Dwa fragi tutaj zabrane przez członków naszej drużyny. W międzyczasie Konisberg dokończył nam Fubuki, które chyba nie wiem, co ono sobie myślało i co zrobiło. I po tej stronie mapy mamy puściutko. Mamy 6 fragów, 141 tysięcy, ale troszeczkę tutaj wrażenie zepsuło plumkanie w awkujący pancernik. No ale tutaj troszeczkę teraz jednak damage'u na nim wpadło. Fujin, o proszę. Będzie próba kapowania. Waskelin wygoniony. Szkoda, że jeszcze nie wystrzelił. Mógłby troszeczkę tutaj damage'u wbić i zdekapowałby punkt C, ale widzę, że odpuścił. Może podejdzie go na tyle blisko, żeby go wyradarować i wtedy będzie ostrzał. Też w sumie rozsądne rozwiązanie, bo gdyby się pokazał, to mógłby ten dedeczek sobie uciec. No ale to zawsze jest wersja A i wersja B. Mamy odpalony radar i jedziemy z towarem.
Piękna salwa, 4000. Dla DDK piątego tieru to jest poważny uszczerbek. No i tutaj nam wpada dewastujące uderzenie. Mamy siódmego fraga, 147 tysięcy damage'u. No i gdzieś tam jeszcze pływająca po krańcach obszaru bitewnego. No nie powiem, że mapy, bo jest przy kapie B, błyskawica. Zobaczymy, jak to się skończy. Przyspieszmy. Wiem, że to nie wygląda ładnie, ale nie wiem, czy jest jeszcze na co czekać tutaj w tej bitwie, czy to nie. To już raczej będzie koniec. Także błyskawica sobie ginie. A my z wynikiem 147 tysięcy damage'u jako top tier Atlantą robimy sobie 6 fragów, 7, przepraszam, 7 fragów, wsparcie, duży kaliber, pierwsza krew, dewastujące uderzenie, no i krakenik, także tak to mniej więcej wygląda. Jeżeli chodzi o bazowego expa, to niemal tutaj mamy 3000, 2963 i potężna przewaga 1300 punktów nad drugim na liście tutaj grafem, także widać, że Atlanta miała spory wpływ na bitwę, sporo procentowo HP zabrała okrętu przeciwnika. No i cóż, z mojej strony na dziś to wszystko, do usłyszenia i na razie. Niebawem rozpoczniemy głosowanie na bitwę miesiąca 088, a niebawem zacznę również zbierać powtórki z kolejnego patcha. Także tym razem już to kompletnie wszystko. Do usłyszenia i na razie.